No dla mnie cóż, nawet i ta konferencja jest jakby pierwszym takim wyjściem na zewnątrz, pokazaniem jakby mojej osoby. Sukces. Nie ma recepty, myślę, na, na żadną prozę życia, ani na, na miłość, ani na jakiekolwiek inne działania. Tak samo i nie ma recepty na sposób zarządzania i bycie menadżerem. Ja tu tak nawiążę trochę do wypowiedzi pana nagrodzonego czarną perłą, że właśnie ta pokora, to słuchanie innych osób, te kontakty, te rozmowy z osobami, które odpowiadają jakby za firmę, to myślę, że przynosi pewne sukcesy.
Mhm. Ale nie jest tak, że gminna spółdzielnia G S nie są, nie muszą być skazane na, na śmierć ekonomiczną, tak?
Naturalnie, że nie. Naturalnie, że nie. Gminne spółdzielnie nie różnią się niczym innym od innych podmiotów gospodarczych, które powstały po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Będę trochę nieskromna tu w tym momencie i powiem, że rzeczywiście no, głównym jakby tutaj tym mechanizmem no to jest jednak ten prezes, tak? I nie tylko, bo prezes jest nadzorowany poprzez Radę Nadzorczą. I tutaj muszę właśnie dodać, że dzięki mojej wspaniałej Radzie Nadzorczej, z którą współpracuję od szesnastu lat, bo jutro mija mi szesnaście lat właśnie mojej prezesury, mam mądrych ludzi, y, którzy pracują w tej firmie, ludzi, którzy widzą, y, y, widzą szansę i widzą y, potrzebę inwestowania, więc nie konsumujemy, tylko inwestujemy. To, co Pan powiedział. Pierwszą inwestycją taką istotną i ważną to był rok dwa tysiące pierwszy, kiedy zmoderniz-, została zmodernizowana piekarnia od A do Z wręcz, y, mówię o wewnętrzu piekarni, która została dostosowana do tych potrzeb unijnych. Jest wdrażany system oczywiście H A C A P, który gwarantuje dobrą, zdrową żywność dla klienta. Robimy tradycyjną produkcję, czyli produkcję chleba, przede wszystkim o tym powiem, na, tak jak piekarnia powstała lat temu, prawie że sześćdziesiąt, tak do dnia dzisiejszego niektóre produkty, niektóre chleby pieczemy na tych samych recepturach, one się nie zmieniły. I tak na przykład właśnie ten chleb mleczny praszkowski, który wyróżnia się jakby poprzez ten mleczny, ponieważ jest to dodatkiem właśnie, jest takim y, głównym dodatkiem jest mleko i on trzyma swoj, swoją formę i swój smak i, no i swoją tradycję. Y, nie ukrywam, że oczywiście poszerzamy ten nasz asortyment poprzez inne y, produkty. Wymusza jakby to wszystko i również klient i rynek. Wprowadza się również, no może mniej trochę, że tak powiem, dobre produkty, no ale klient, klient sobie życzy, więc klient jest naszym panem, tak?